Bogdan Smolorz przedstawia Kochaj, służ, dbaj. Zachęta pełna inspiracji, troski i zainteresowania.
Dzień dobry wszystkich Państwa serdecznie witam. <clears throat> Dzisiaj krótko tylko właściwie mamy dzisiaj wiadomości, informacje dla mieszkańców UK, więc uwaga wyspy. Witamy Polonię Wielkiej Brytanii. Mamy dla Was wiadomość. Część osób, która mnie często dopytuje, a co, a czemu, a jak wysyłki, a jak coś, jeśli chodzi o nasze bezglutenowe pieczywo, czy też o startery kwasu żytniego. Więc dzisiaj Wam przedstawię kogoś, kto może odmieni Waszą przyszłość. <laughs> I to jest Daniel. Cześć, Daniel.
Cześć Bogdan, miło mi.
Daniel przyjeżdża z żoną Agatką do nas już od prawie pół roku, cyklicznie, wtedy kiedy pieczemy. I to jest jedna z nielicznych osób, gdzie zgodziłem się, że podgląda, co ja robię. <laughs> I jak robię. No i się z żoną uczą, przygotowują do tego, żeby robić podobne rzeczy, jak my tu robimy w Polsce. I myślimy o tym, żeby pomóc Wam jakoś w UK mieć dostęp do tych rzeczy, o które często Państwo dopytujecie. Potrzebne jest Wasze wsparcie, Wasza pomoc, Wasze zrozumienie sytuacji i później stanie się przed Was jakby takimi ambasadorami, którzy pomogą nam zaistnieć z tym w UK. No i teraz głos już oddam Danielowi. Daniel, przedstaw nam się.
Witam Was wszystkich, nazywam się Daniel Przepiórka, jestem piekarzem.
Alleluja. <laughs>
Mieszkam 20 lat w Anglii, a od 7 lat prowadzę piekarnię z moją kochaną żoną, Agatką. A pieczemy chleby na zakwasie, starymi recepturami, tak jak się nauczyłem w połowie 90. lat, jeszcze w starej piekarni w Gesie. Postanowiliśmy, że zrobimy to, czego nie ma tam. Czyli zaczniemy robić chleby bez żadnych mieszanek, na samym kwasie, z długą fermentacją i żeby ludzie mogli spróbować jeść zdrowy chleb.
I od 7 lat pieczecie już w UK prawdziwe chleby.
7 lat pieczemy już w UK chleb.
Lokalnie bardzo.
Bardzo lokalnie. Mamy niedużą piekarnię.
I piekarnia jest w mieście.
Eastbourne. To jest w East Sussex. To jest nad morzem, nieduże miasto. Mamy takie dwa pomieszczenia i pieczemy. Codziennie pieczemy świeży chleb.
No i tyle, co Was możemy wyśledzić, to tylko na Facebooku czy na Instagramie.
Tak, nie, tak. Jesteśmy trochę na Instagramie, trochę na Facebooku. Nigdy się za bardzo nie ogłaszaliśmy. Robiliśmy to w małym gronie na początku.
Nie chcieliśmy się ogłaszać nigdzie. Chcieliśmy.
Bardzo lokalnie i bardzo relacyjnie.
Tak jest, zgadza się, nigdy nie zabiegaliśmy o jakieś wielkie sklepy, bo wiedzieliśmy, że jeżeli będziemy robić tego więcej, to już nie będzie to takie, jak powinno być.
Wiecie, oni pracują we dwójkę z żoną. To mi się bardzo podobało, dlatego gdzieś tu się podchyliłem nad ich historią i dlatego się spotykamy i rozmawiamy, bo mnie zawsze ujmuje takie coś, kiedy ludzie prowadzący warsztaty sami rękami prowadzą. To nie jest tak, że mieli pomysł na jakiś wielki biznes, tylko po prostu robią to z miłości, z pasji do chleba i pracują wspólnie razem z żoną w małym warsztacie. I takim ludziom ja zawsze się kłaniam z wdzięcznością, bo tych ludzi powinniśmy naprawdę szanować i nosić ich na rękach. Południowe tereny, wybrzeże, na plaży, czyli pieczesz i idziesz się opalać.
Wybrzeże. Na plaży. Pieczę i idę się opalać, tak. Rano wstajemy o 2:00 zawsze, wszystko jest przygotowane dzień wcześniej. Zaczyny, kwasy przerobione, rano zaczynamy wszystko piec i otwieramy o 7 rano i sprzedajemy do godziny 15:30. I pieczemy, i sprzedajemy.
I to się dzieje w punkcie, gdzie jest pracownia.
Tak, tam jest pracownia, jest osobne pomieszczenie.
I ty tam stoisz z przodu i rozmawiasz
Tak, z każdym klientem stoję, rozmawiam, tłumaczę.
i przychodzą różne narodowości.
Różne, przychodzą ludzie z całego świata, nie tylko Polacy, wszyscy, i Anglicy, i Szkoci, i Czesi, i Słowacy, i Rumuni. Naprawdę przychodzą wszyscy, cały świat przychodzi do nas.
Jak przychodzi cały świat, to wy macie fabrykę.
Nie, to jest bardzo mała. Mamy bardzo wspaniałych klientów, którzy wiedzą i szukają tego, co jest dobre po prostu.
Aha. Aha. Dlaczego my się spotykamy? Już wam mówię. Spotykamy się, bo jakby marzeniem Agatki, żony,
Od wielu lat, tak.
było wytwarzanie dobrego, bezglutenowego pieczywa. I chyba tak jakoś dlatego na mnie trafili w końcu.
W końcu.
No i to się powoli dzieje. I przyjeżdżają, uczą się, robimy wspólnie. Oni już pierwsze próby tego bezglutenowego chleba mają za sobą.
Tak, już mieliśmy.
Tam w Eastbourne. Więc plan jest taki. No właśnie. Plan jest taki.
Plan jest taki.
<laughs>
Plan jest taki, że zaczynamy piec już teraz. Robiłem już w sumie 4 próby. Nie było łatwo, bo jako piekarz nigdy nie miałem do czynienia z bezglutenowym chlebem. Musiałem się też wszystkiego nauczyć, ale miałem akurat dobrego mistrza, który mi podpowiedział, co robić, jak robić.
Aha.
Miałem i było mi na pewno dużo łatwiej, bo nas tego nigdy nikt nie uczył.
Mhm.
Także mówię, Agatka robiła od wielu lat, piekła chleby, ale to nie były takie chleby, jak są u Ciebie, bo Twój chleb smakuje naprawdę jak jest bezglutenowy 100% i smakuje jak prawdziwy chleb. To jest niesamowita, niesamowita praca, którą wykonałaś z tym. I to jest coś, co na pewno sam bym tego nie zrobił.
Znaczy, pytania przychodzą do mnie od kilku lat, no naprawdę z całego świata. Ja się nie rozdwoję, nigdzie nie wyjeżdżam już, nigdzie się za bardzo nie ruszam. Tej współpracy tak naprawdę z nikim nie podejmuję. No to jakby relacyjnie mamy nadzieję, że coś się tu uda zrobić więcej. No i Daniel już próbował, to wszystko będzie na bazie na początku może moich tych gotowych suchych mieszanek, które Państwo też kupujecie w Polsce. No ale zawsze było problem, bo my nie wysyłamy do UK, odkąd jest Brexit.
Brexit.
Wysyłamy do Irlandii, do różnych innych krajów tu europejskich, ale do UK nie wysyłamy, więc chcemy to zrobić tak, że to pójdzie zbiorczo coś tam jeszcze dodatkowo do Daniela, do Agatki i będzie można coś tam u nich właśnie zamówić i kupić, a chleby bezglutenowe oni wytworzą na miejscu. No i ich praca polega na tym, że oni nie pracują codziennie. Wy pracujecie ile razy w tygodniu?
Tak. Mamy otwarte we wtorki, w piątki i w soboty.
Wtorek, piątek, sobota.
Tak.
Kiedy zakład jest nieczynny, jest posprzątany, wtedy z gotowej mieszanki jest wytworzony ten bezglutenowy mój chleb, później Daniela chleb. Ten chleb będzie poddany badaniom na zawartość glutenu i zobaczymy, jakie będą te wyniki, bo wiemy, jak to zrobić, żeby te wyniki były właściwe, ale żeby było dla Państwa bezpiecznie i spokojnie, to my udostępnimy te wyniki badania, one będą dostępne, jak już to będzie przez laboratorium niezależne zrobione. No i może były robione próby już na celiakach, <laughs> wszyscy mają się dobrze, ale ktoś, kto jakby no nie jest przekonany na podstawie deklaracji, że jest dobrze i czysto, no to musi poczekać na wyniki badań.
Żyją.
Ale wszystko dla nietolerancji na gluten jest dostępne od już. Ostatnio na swoim kanale YouTube robiłem ankietę, czy jesteś na diecie bezglutenowej? Tak, nie. I zaskoczyła mnie odpowiedź wszystkich tych osób, które brały w ankiecie udział, że 24% osób odpowiedziało, że tak, jestem na diecie bezglutenowej. Co było szokującą wiadomością, bo zawsze zwykliśmy myśleć, że celiaków jest 1%, a myślałem zawsze osób może tych z nietolerancją na diecie będzie może 8%, 9%, że się to zamknie w 10%, a ankieta powiedziała, że 24% deklaruje, że jest na diecie bezglutenowej, więc to jest Ogromna potrzeba. Ja w tym roku jeszcze zadam sobie dużo trudu i nakręcę filmy, żeby wskazać, że dieta bezglutenowa i produkt bezglutenowy to nie jest cały sukces. Czymś głównym, kluczowym jest to, jaki jest skład tych produktów, na ile one są przetworzone i co w tym składzie tych bezglutenowych produktów jest. Bo to, że my wycofamy gluten, pszenicę, ale zjemy tych różnych dziwnych rzeczy pełno, no to może lepiej byłoby w ogóle zrezygnować z pieczywa, niż jeść te rzeczy, które zwyczajowo w bezglutenowym, marketowym chlebie są. Daniel, a jak ty to, jak myślisz, czy wy macie jakieś możliwości, żeby pozyskać klientów tam w UK?
Mhm. Od wielu lat przychodzą do nas klienci, którzy kupują chleb. Mąż przychodzi, kupuje dla siebie, a niestety żona nie może jeść. I na pewno jest jej przykro z tym. Jak zaczęliśmy myśleć o tym bezglutenowym chlebie, po prostu rozdzwoniły się telefony. Dostaliśmy i Anglicy dzwonili, i Polacy pytali się cały czas, czy my robimy takie chleby, czy my możemy coś takiego stworzyć. No jak mówię, Agatka robiła te chleby, już od wielu lat piecze te chleby bezglutenowe, ale one nie były takie, nie było pewne, że to są dla celiaków chleby, prawda? I one dalej są sprzedawane, przychodzą Anglicy, mamy stałych klientów, którzy biorą te chleby, tylko że oni po prostu mają nietolerancję na gluten i oni kupują. Ale mówię, ja nie miałem doświadczenia nigdy z tym.
Myślimy o wysyłkach na całe UK,
Tak. 100% wysyłek, tak.
bo wiem, że już masz domówione deliver z firmą, która to będzie dostarczać.
Tak, tak. Wychodzi towar po południu i do 12 następnego dnia już jest u klienta.
Czyli tak naprawdę dostaniecie pieczywo, które jest jeszcze w miarę świeże.
Jeszcze ciepło takie.
Tylko pamiętajcie proszę, że te pieczywo, według mojej technologii, one wymaga przed podaniem wtórnej obróbki termicznej, czyli chcemy te kromeczki skropić wodą i dać kromeczki do tostera.
<laughs>
Dlatego jest taka potrzeba, bo nie ma całej tamtej chemii, która ma symulować świeżość, więc my potrzebujemy przed podaniem na stół 10 minut obróbki termicznej, żeby się odbudowała struktura skrobi, żeby to pieczywo było smaczne, miękkie, zjadliwe, akceptowane dla dzieci, żeby można było dzieciom zrobić kanapki do szkoły. Więc taka będzie potrzeba, to jest te coś za coś, że wybieramy coś, co jest wyjątkowe, ale <clears throat> musimy zadać sobie więcej trudu z obsługą tego w domu, bo nie ma tej chemii. Więc w dniu dostawy, jeśli zamówiliśmy więcej, mrozimy natychmiast wszystko.
Najlepiej zamrozić pokrojone już w kromeczki wcześniej, w pojemnikach schowane, żeby było, potrzebujemy dla dziecka dwie kromeczki, to wyjmujemy zamrożone dwie kromeczki, za kilka minut się rozmrozi do tostera i mamy pachnące pieczywo bezglutenowe, bez chemii. No ale trzeba się przyzwyczaić. Używane przeze mnie składniki są organiczne bio. Od zawsze odkąd robię, ale nie certyfikuję tego bio z powodów systemowych. Ja nie będę płacił za certyfikat, kiedy wytwarzam coś 8 razy w roku, 6 razy w roku tak naprawdę teraz. Więc nie dam korporacji zarobić. Więc kto mi wierzy, to dobrze, a kto nie wierzy, to niech się czuje wolny, kupuje gdzie indziej. Ja po prostu wiem, co tam wkładam, a ludzie, którzy mnie znają od wielu lat, bo jak wiecie, ja w piekarni jestem 49 lat, to udało się zbudować zaufanie, <clears throat> którego nie zepsuliśmy. Więc możecie się Państwo czuć bezpiecznie, że to, co wynika z moich deklaracji, jest prawdziwe. Ale jeśli macie z tym problem, to czujcie się wolni w tym. My chcemy z Danielem wytwarzać produkt etyczny, produkt, który jest uczciwy, produkt, który jest prawdziwy i używane są tylko najlepsze, najdroższe certyfikowane składniki. I to nie jest produkt tani. I ci, którzy u mnie kupują w Polsce, to wiedzą, że tak naprawdę chleb kosztuje jak dobra godzina dobrze płatnej pracy albo 2 godziny słabo płatnej pracy i jest to wydatek, ja to rozumiem, ale to my decydujemy, co kupujemy, jakiej jakości kupujemy, w jakim standardzie. No i trudno. Nie każdego stać, mnie na wiele rzeczy też nie stać i dlaczego miałoby mnie na wszystko stać? Kupuję to, na co mnie stać. Innych rzeczy nie kupuję, a jedzenie kupuję najlepsze, najdroższe, najprawdziwsze. Daniel, bo ty już jesz też to pieczywo i jak one twoim zdaniem jest zjadliwe?
Niesamowite jest. Jest niesamowite pieczywo, naprawdę. Jak piekę w ciągu dnia, bo idę wtedy sam do piekarni. Agatka zostaje w domu, ja sobie sam na spokojnie to wszystko piekę. A sam się poruszam i jak przynoszę do domu wieczorem te pieczywo, po prostu od razu czeka Agatka, kroi i zajada się po prostu tak, że jest niesamowite, niesamowite. Nasi znajomi, przyjaciele, którzy wiedzą, że akurat w tym dniu piekłem, robiłem próby, zawsze dzwonili do mnie, czy jest już gotowy chleb, czy już gotowy, czy mogę przyjść, podejść, wziąć sobie ten chleb. Jest niesamowity, naprawdę, ten chleb smakuje jak prawdziwy taki chleb, który ja wypiekam i jest bezglutenowy. To jest coś niesamowitego.
No tak, mówię, bo te opinie ludzi często są takie, że to jest pierwszy chleb, który jem i nic mi po nim nie jest. To jest pierwszy chleb, że mogę dzieciom dać kanapki do szkoły bezglutenowe. No i to zmienia rzeczywistość wszystkich bezglutenowych osób.
Trzeba się wysilić. Oni w tym Eastbourne to jest, no jest to daleko, bo to tylko z jednej strony już jest morze, więc wszędzie jakby daleko, no ale wysyłki będą działały. Zamówienia póki co nie ma sklepu internetowego, bo to skala jest bardzo mała, niewielka, więc wszystko przez telefon, czy przez social media piekarni. A piekarnia teraz się nazywa My Daily Bread.
Tak, można SMS-em. My Daily Bread.
Pięknie się nazywa. I jesteście na Facebooku i na Instagramie.
Jesteśmy i na Facebooku, na Instagramie.
Tak, i teraz tu chcesz zadeklarować, że skupicie się bardziej na tych mediach.
Tak, skupimy się, spróbujemy poświęcić więcej czasu.
<laughs> No, ja wiem, że wy jesteście zabiegani, zapracowani. Daniel jeszcze jest pszczelarzem, ma pszczoły. <laughs>
Tak, mam 10 rodzin pszczeli.
No i wiecie, no kochamy takich ludzi. Oni robią prawdziwe rzeczy i my ich też tak chcemy potraktować. Państwo możecie być w UK tymi ambasadorami tej małej piekarni, pracowni, gdzie tylko małżeństwo pracuje. No i chcemy ich w tym wspierać. Ja staram się to robić, nie wiem, na ile mi to wychodzi, ale pozwolimy im zaistnieć w tej Wielkiej Brytanii, mimo że tam są, nie wiem, jak wam się tam w ogóle żyje, ale miejcie się tam dobrze.
Bardzo dużo dziękujemy.
<laughs> Zamówcie u Daniela Agatki bezglutenowe pieczywo, ale nie tylko. Jeśli ktoś ma do Eastbourne blisko, to się umówcie wcześniej telefonicznie i się odwiedzajcie. Powiedzcie znajomym, powiedzcie tym, których znacie. Była też taka ankieta u mnie, czy znasz osobiście kogoś chorego na celiakię. I też mnie te wyniki zaskoczyły, bo 35% osób odpowiedziało tak, znam osobiście kogoś chorego na celiakię. Tych osób przybywa dlatego, że też diagnostyka jest lepsza i osoby, które kiedyś po prostu nie wiedziały, że są chore na celiakię, no bo były niezdiagnozowane. Teraz już wiedzą, jest to trudne. Ja zrobię takie filmy, bo ktoś dowiaduje się, że jest chory na celiakię i to jest szok, no bo jak dalej funkcjonować, jak dalej żyć. A wy możecie tym ludziom przynieść ulgę i myślę, że możemy mieć wpływ, fajny wpływ na osoby, które są jakby takie confused, co teraz? Nie, bo to jest nowa wiadomość, spadło jak grom z jasnego nieba. Moje dzieci mają celiakię i czym ja je mam karmić? Uczulam, jak jesteście w sklepie i kupujecie produkty bezglutenowe, proszę, czytajcie składy. Naprawdę, czytajcie składy, bo i podnośmy naszą świadomość żywieniową, bo składy, które tam są, często są przerażające. I ja wiem, że to jest dopuszczone przez prawo, bo jakieś lobby za tym stoi, żeby to dopuszczone było. Ale my tego nie powinniśmy jeść, naprawdę.
To nie jest tak, czemu nie zdrowiejemy, czemu dalej się czujemy źle, czemu jedząc marketowe bezglutenowe pieczywo coś dalej się z nami dzieje. No nie chcemy tak, nie musi tak być. Chcemy podnosić swoją świadomość, uczyć się. Co też u mnie na kanale jest fajne, bo jest dużo wartościowych gości, którzy o tym opowiadają. Więc sięgnijcie do tych treści wstecz. Daniel, zaproś ludzi.
Tak, zapraszam Was wszystkich. Możecie zawsze do mnie napisać, możecie wysłać wiadomość. Będę się starał na początku chociaż raz na 2 tygodnie napiec tego chleba. Możecie zawsze zapytać, zadzwonić. Wytłumaczę Wam wszystko na tyle, ile się nauczyłem od Bogdana przez te pół roku. Będę cały czas się doszkalał w tym kierunku, mając takiego mistrza i dostęp do niego i taką pomoc, którą nam dał i to wszystko. Także będę się starał w 100%, tak jak w tym momencie służę ludziom tym swoim chlebem, którego wymyśliłem, tak samo będę służył tym bezglutenowym i będziemy uciekać całkowicie od pszenicy i po prostu iść w ten bezglutenowy chleb całkowicie.
Jeśli macie takie małe piekarenki w innych krajach, to się odezwijcie, może uda się coś zmienić w dobrostanie ludzi chorych. My te wszystkie namiary do Daniela umieścimy pod spodem w opisie filmu. Tam damy, jak się Daniel zgodzi, numer telefonu, ale na pewno będzie link do Instagrama, link do Facebooka, adres mailowy. Kontaktujcie się proszę z nim. Nawet jeśli nie kupicie nic, to zostawcie jakiś dobry sygnał, dobre słowo i powiedzcie znajomym, bo to jest trudna rzecz, którą my chcemy zrobić, bo dotrzeć do Polaków w UK, no jest to wyzwanie. Bez spamowania jakichś grup czy miejsc, gdzie te środowiska Polaków są. Także liczymy na Państwa wsparcie w tym i dziękujemy za nie oczywiście od razu. Także My Daily Bread, Eastbourne.
My Daily Bread Eastbourne, pisać wiadomości. Pracujemy tak od 7 lat. Ludzie piszą, zamawiają. W nocy wysyłają SMS-y. Rano zaczynam, a wiem, co mam robić, komu zostawić chleb, odłożyć. Także możemy na początku tak zacząć pracować.
Także poczujcie się zaopiekowani, pozwólcie, <clears throat> dajcie się o siebie zatroszczyć. My chcemy być tymi, którzy działamy na podstawie tej mojej maksymy, pokaż deskę, gdzie mamy napisane kochaj, służ i dbaj. I my jako świadomie wierzący chrześcijanie chcemy takimi właśnie być. Chcemy kochać ludzi, chcemy być gotowi im służyć, chcemy się o nich zatroszczyć i chcemy, żeby to nie było wymuszone, tylko żeby nasze serca takie były.
Dlatego dziękujemy Wam, że z nami jesteście. Wszystkich w Polsce również pozdrawiam, bo pewnie patrzycie. Dziękuję, że z nami jesteście. Dziękujemy za poświęcany czas na te treści. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Dziękujemy. Do widzenia.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.